Witam serdecznie wszystkich spod znaku Wodnika. Dzisiaj zrobimy rozkład Tarota dla Was na sierpień, na nadchodzący miesiąc. Zobaczymy, co będzie słychać w Waszym życiu zawodowym, co będzie słychać w życiu prywatnym, czy karty nie mają jakichś rad. Zobaczymy, jak będzie wyglądało Wasze zdrowie, jakie są przeszkody, czy niebezpieczeństwa, albo pomocne wpływy, albo to i to. Zaraz zapytamy o to wszystko karty. Wy w tym czasie będziecie mogli zastanowić się, czy chcecie zasubskrybować kanał, żeby dostawać więcej takich informacji. Zacznijmy od życia zawodowego. Widzę tutaj zmiany i to takie pozytywne nawet. Zaraz do tego przejdziemy i wszystko omówimy. Dobrze, dobrze. Okej. Widzę i dobre, i troszkę takie niepokojące rzeczy. Widzę, że ogólnie w życiu zawodowym będzie się w miarę układało i na razie się układa. I teraz przez ten czas, przez lipiec i aż do sierpnia, i w sierpniu jak wejdziecie też widać, że wszystko będzie dobrze szło. Będzie jedna kwestia, znaczy czemu tak mówię, bo jest dziesiątka pucharów dość mocno na to wskazuje, ale też będzie tak, że będziecie się zastanawiali, czy jedna rzecz, na którą liczycie w pracy, się uda. I no nadal nie będziecie do końca pewni, ale jak już sierpień wejdzie, znaczy już będziecie wiedzieć o tym, że jest taka możliwość, jest taka szansa, żeby to się udało, to prawdopodobnie nie będzie jakaś super wielka rzecz, ale no może wnioskowaliście o jakieś przeniesienie, wnioskowaliście może o jakiś kurs albo dokształcenie, wnioskowaliście może też po prostu o urlop, tak? No, który nie wiecie, czy jeszcze go dostaniecie. Ogólnie ten wniosek zostanie przyjęty pozytywnie i w sierpniu będziecie mogli ruszyć z tym pomysłem, który mieliście na siebie w tym obrębie sfery zawodowej i to będzie dobre. Wszystko się w tej materii uda. Tutaj mamy rydwan, który właśnie mówi o ruszeniu właśnie tej sytuacji w przód oraz jest tutaj as pucharów, który mówi właśnie o tym sukcesie, że wszystko w tej materii pójdzie dobrze i no i tak, no i na tym skorzystacie, tak? Jakkolwiek to, jakakolwiek to korzyść będzie, czy to będzie korzyść właśnie, nie wiem, pójście na jakiś właśnie kurs, czy zmienienie jakichś swoich obowiązków, czy nawet tutaj jakiś mały awans, czy mała podwyżka, to też jest prawdopodobne, że to taka rzecz będzie tutaj miała miejsce, więc to się Wam uda. I jeżeli jesteście osobą, która poszukuje pracy, czy może chce ją zmienić, czy no po prostu jest obecnie bez pracy, a szuka pracy, to tak, w sierpniu uda się znaleźć taką, która będzie Wam się podobała i ona będzie no waszą, będzie naprawdę czymś, na co byście chcieli, raczej co byście chcieli robić, tak? Więc to jest dość duży sukces, z tym, że i teraz jest to takie z tym, że, które się tu pojawia, że i w każdym tutaj, w każdym kontekście widzę, że będzie pod koniec miesiąca, później w miesiąc, przynajmniej w drugiej połowie na pewno, będzie jakiś problem, będzie jakaś taka sytuacja, która będzie nieprzyjemna. Może jak wrócicie z urlopu, na którym byliście, się okaże, że jakieś rzeczy nie dopełniliście, jakichś zobowiązań, czegoś, albo coś, co robiliście, trzymaliście nad czymś pieczę, poszło pod waszą nieobecność nie tak, albo jak byliście cały czas w pracy, to po prostu się okaże w tej drugiej połowie miesiąca, że coś, co jest z wami związane i to jest coś, za co prawdopodobnie odpowiadaliście, nie do końca pójdzie po waszej myśli. Nie jest tak, że to będzie jakieś dramatyczne popsucie sytuacji, tak? Bo to trochę karty by inaczej to ubrały obraz takiej sytuacji, ale na pewno no, będzie tutaj jakiś problem i on będzie poniekąd z waszej winy, więc no, może będzie jakieś niedopatrzenie, może będą jakieś rzeczy, które no, mieliście zrobić, a zapomnieliście je zrobić, albo ktoś źle został poinstruowany i coś zrobił nawet bez waszej winy, ale teraz wy musicie to naprawiać, tak? Taka też jest możliwość. I to jest rzecz, to jest problem, która będzie się przenosić także na następny miesiąc. To będzie dość długotrwałe w skutkach, tak? Nie jest to żadne niebezpieczeństwo dla was, jako dla waszej sytuacji w pracy, ale no też nie będzie to przyjemne i tak nie do końca będziecie wiedzieć, jak to ostatecznie się zakończy. I tak jak mówię, to jest coś, co zostanie przeniesione na dalszą przyszłość, więc tutaj karty nie mówią, jaki będzie koniec tego, bo to, mówię, będzie trochę dłużej trwało, tak? To się otworzy tutaj cała taka no, długotrwała sytuacja, która będzie musiała się rozwinąć, jakoś zostać przebrnięta przez was i może naprawiona też. I jak się zakończy, no to już trzeba będzie na to spojrzeć w przyszłości. No jeżeli jesteście tą osobą, która na przykład znalazła tą pracę, tak, i w tym kontekście, to dowiecie się, że pomimo tego, że przyjmiecie tą ofertę, to że tam te okoliczności może niekoniecznie będą takie, jak myśleliście na początku, także pojawią się małe wątpliwości co do tego, czy to była słuszna decyzja, ale wydaje się, bo to jest w tym przypadku jest to połączone, wydaje się, że i tak to będzie słuszna decyzja I po prostu te niektóre drobne rzeczy, które będą was tak trochę niepokoić, no będą miały miejsce, a będzie się można do nich dostosować. Więc jeszcze nie jest tak źle, ale do samego momentu rozpoczęcia pracy nie będziecie tego świadomi, a prawdopodobnie rozpoczęcie będzie trochę później niż w sierpniu, tak? Więc no tutaj i dobre rzeczy, i trochę gorsze rzeczy się dzieją, ale tak już bywa. Przejdźmy do życia prywatnego. No widzę, no to się nie zaczęło najlepiej, ale dobrze. Dobrze, dobrze. O, jest as buław i głupiec. No dobrze. Kwestia jest taka, że z jakiegoś powodu ciągnie się za wami smutek jakiś, coś was rozczarowało, prawdopodobnie w przyszłości, czyli no jeżeli tutaj jest mowa o sierpniu, to całkiem możliwe, że to się dzieje teraz albo no właśnie na przestrzeni jeszcze lipca, ale to może być coś o wiele dalszego, to może być jakaś o wiele dalsza zadra, która się za wami ciągnie i was trochę smuci. Nie czujecie się najlepiej, nie czujecie się w pełni sił sobą, pod względem tym takim osobowym, towarzyskim też. I pomimo tego, że w sierpniu będą okazje do tego, żeby spotkać się z kimś, żeby trochę się rozerwać, tak? Będzie tutaj, widzę, jakaś celebracja, jakiś powód do świętowania nawet, może będzie ktoś miał urodziny, ktoś może będzie miał jakieś imieniny, jakąś imprezę po prostu no, wyprawi i wy będziecie brać w tym udział i to będzie akurat przyjemne. To nadal tutaj ta handra poniekąd będzie się za wami ciągnąć, ale widzę, że w dalszej części sierpnia wejdziecie w interakcję z ludźmi, no pewnie wam bliskimi, tak, ale niekoniecznie, z kimś, z kim będziecie spędzać czas, ten taki prywatny czas. I tutaj widzę, że to pozwoli wam trochę nabrać energii i zapomnijcie o tym tej smutnej przyszłości, o tym, co się wydarzyło wcześniej, co was zmartwiło, co was trochę rozczarowało. Tak jak mówię, tu jest właśnie trójka mieczy, ona nigdy nie jest dobrą kartą, znaczy no z reguły nie jest dobrą kartą, może nigdy to za duże słowo, ale trójka mieczy właśnie mówi o tym smutku, o tym takim żalu, o czymś, co no, przez długi czas jeszcze się w tym przypadku za wami ciągnie. Ale tutaj widzę właśnie te interakcje i nie martwcie się, piątka buław, pomimo tego, że tutaj wyglądają ci panowie, chyba panowie, jakby się bili między sobą, to tak naprawdę to nie jest karta jakichś tam strasznych konfliktów czy czegoś takiego, czy bójki, czy czegoś takiego, nie.
Nie zupełnie. Piątka buław mówi o wielu sytuacjach takich, które rozpraszają naszą uwagę, ale to w tym przypadku, w tym kontekście to dobre, tak? Bo to skupi Was na jakichś nowych rzeczach, na nowych wydarzeniach i as buław właśnie mówi o tym, że to doda Wam takiej wiatru w żagle, doda Wam energii i te przeżycia takie na planie osobistym, czy to będzie właśnie interakcja z ludźmi, czy też może wzięcie udziału w jakimś wydarzeniu w trakcie sierpnia, pozwoli Wam, czy może właśnie tego wyjazdu, o którym była mowa, jeżeli faktycznie on będzie miał miejsce, to pozwoli Wam trochę spojrzeć bardziej optymistycznie na przyszłość, tak i na siebie samych. Więc to jest bardzo ważne. I teraz tutaj mamy głupca. Głupiec czasami jest traktowany jako bardzo negatywna karta. Nie, to jest niesłuszne podejście. Głupiec może być negatywną kartą w pewnych kontekstach, ale głupiec ogólnie mówi o tym, że pozostawimy rzeczy takie z naszego najbliższego otoczenia, z naszego życia poza tym i skupimy się na sobie i na własnych potrzebach i na takim pójściu w przód, właśnie tym optymistycznym pójściu w przód, tak? Nie zważając specjalnie na okoliczności. Czasami niezważanie na okoliczności jest złe, tak? No bo trzeba zważać na przykład na uczucia nam bliskich osób i nie zawsze można być egoistą, ale ten taki zdrowy egoizm czasami jest potrzebny, tak żeby właśnie oczyścić się z tych negatywnych myśli i skupić na sobie i tak trochę pójść do przodu, niezależnie co by się działo, tak skoczyć trochę w tą przyszłość bez patrzenia i oglądania się za siebie. I to jest dobre. W tym kontekście ja Wam powiem, że to jest naprawdę pozytywny wynik tutaj tego rozkładu kart, żebyście widzieli, że możecie pewną rzecz, która Wam ciąży z przeszłości, możecie zostawić zupełnie za sobą. I to będzie dla Was na pewno zdrowe. Przejdźmy dalej, zapytajmy karty, czy one nie mają jakichś tutaj uwag dla Was. Tak, jak najbardziej tutaj jest, widzę powiązanie z tym, co przed chwilą mówiłem, żeby iść do przodu, bo okoliczności będą sprzyjające. Teraz spytajmy tutaj, czy nie będzie jakiejś zmiany w Waszym zdrowiu. No nie, tutaj będzie wszystko pozytywne. Przeszkód także nie widzę żadnych. Zaraz do tego dojdziemy. Jakiś pomocny wpływ? Tak. Więc wręcz jeszcze to, co powiedziałem przed chwilą, mogę podkreślić wielokrotnie, bo karty tutaj mówią i z kartą Słońca, która mówi, że okoliczności po prostu takie zwykłe wkoło nas, czyli wkoło Was w tym wypadku, będą sprzyjające, tak? Będzie sprzyjający okres tych takich drobnych rzeczy, że Nic nie będzie Wam wchodziło w drogę, nie będzie jakichś takich przeszkód znienacka pojawiających się, czy czasami, wiadomo, no nie wiem, dostania listu jakiegoś z jakiegoś urzędu, że zalegamy z wpłatą czy coś. Nie będzie takich rzeczy, okoliczności będą dobre. Karty też mówią o tym, że to, co będzie w pracy się działo, jednak nie będzie aż tak złe. Także pomimo tego, że no będzie ten okres takiej niepewności i tego, no, jakichś takich trudności, szczególnie w tej drugiej połowie sierpnia, to ostatecznie możecie liczyć na to, że to nie będzie aż tak złe, że jednak uda się to jakoś poskromić, tak? Przeszkód nie ma żadnych. Czwórka denarów w miejscu przeszkód mówi bezpośrednio o tym, że nie ma żadnego takiego naprawdę niebezpieczeństwa, czy jakiejś trudności, czy przeszkody, z którą byście musieli się przez sierpień borykać. A pomocny wpływ, i to jest bardzo ważne, jest karta gwiazdy, która jest bardzo intensywną kartą, która w tym aspekcie, że ona promieniuje na cały rozkład, znaczy przynajmniej na karty, które są wokół niej, ale w miejscu, jeżeli ona mówi o pomocnym wpływie, to znaczy, że przez praktycznie cały sierpień będzie Wam sprzyjał los. I to jest dobra rzecz, dobrą taką gwiazdę tą mieć za sobą jako takie wsparcie dodatkowe tych wszystkich rzeczach, których się podejmujemy, jest bardzo ważne i bardzo sprzyjające, szczególnie tutaj, że tutaj jest mowa właśnie o tym głupcu, o tym pójściu w przód i zostawieniu tych zmartwień za sobą i kierowaniu się nawet na tą gwiazdę, tak? Kierowaniu się na tą gwiazdę to jest karta nadziei, więc jest wielka nadzieja i to taka nadzieja spełniona praktycznie już, że tutaj z tego coś, z tego takiego waszego optymizmu, który zacznie się pojawiać, kiełkować albo odradzać na nowo przynajmniej, wyniknie coś dobrego i to najprawdopodobniej będzie coś przyjemnego dla was, w sensie, że wy będziecie się czuć w końcu dobrze, tak? Będziecie się czuć lepiej sami ze sobą, czy w waszej własnej sytuacji. Poczujecie szczęście po prostu, tak? Czasami jesteśmy aż tak zajęci tym, co się dzieje w życiu, że nawet nie przestajemy na chwilę się zastanowić, czy my jesteśmy szczęśliwi. Tutaj będzie taka okazja i będzie wszystko wskazywało, że jest na to jak najbardziej nie tyle szansa nawet, co wszystko, co jest wokół was, pozwala wam być szczęśliwym, tak? Więc jest to bardzo optymistyczne spojrzenie. Ja tak mówiłem tak trochę pobieżnie o tym zdrowiu. Karta papieża czy arcykapłana, zależy jak chcecie go nazwać, w miejscu o pytaniu o zdrowie wskazuje, że Nic, tutaj nie ma żadnych wpływów ani w jedną, ani w drugą stronę. Sytuacja będzie się układała pewnie dobrze, będzie stabilnie. O, będzie stabilnie. Więc tak, to jest, moje drogie wodniki, rozkład dla Was na sierpień. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że tutaj te rady Wam pomogą. Jeżeli tak, może chcecie więcej takich rad, wtedy radzę zasubskrybować kanał. Ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję Wam za Wasz czas. Jeżeli chcecie się ze mną skontaktować, to link jest pod filmikiem w opisie do mojej strony, przez którą można to zrobić. I co? Mam nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!